Spawanie laserowe jest, jest to technologia, która jest bardzo popularna i poszukiwana przez, nas, przez klientów obecnie na rynku. Wielu z nich pyta o, o tą technologię głównie dlatego, że jest to technologia łatwa w użyciu, czyli nie potrzebujemy tak naprawdę wykwalifikowanego spawacza, żeby zacząć spawać urządzeniem ręcznym. Jest to technologia czysta, która generuje bardzo małą ilość odprysków spawalniczych, zanieczyszczeń. I jest to technologia, która zapewnia wprowadzenie stosunkowo małej ilości ciepła do obrabianego detalu, spawanego detalu, co się wiąże z tym, że ten detal się nie odkształca, co jest jednym z głównych, z głównych bolączek spawalniczych. Natomiast ta technologia ma też również swoje ograniczenia. Główne ograniczenie jest to ograniczenie związane z bezpieczeństwem tej technologii. Inne ograniczenie jest to ograniczenie związane z, z wydajnością, ponieważ w, w tradycyjnych technologiach mamy, mamy już dopracowane e, procesy spawalnicze, które e, potraf, potrafią s, e, przetopić blachę o, o znaczącej średnicy. No, natomiast tutaj w przypadku spawania laserowego cały czas e, uczymy się tego. E, na, na, na pewno jest to technologia rozwojowa, na, na którą stawia rynek. E, natomiast e, ze względów bezpieczeństwa, ze względów e, funkcjonujących przepisów na rynku, które jeszcze nie, nie w stu procentach są dopracowane, e, czekamy na jej pełny rozkwit.